No i dobra, kolejna instalacja, kolejny zadowolony klient. Fajnie cegiełką domek wykończony. My już tu wygrzewamy podłogę, pompa chodzi oczywiście. Elegancko, cichutko, kulturalnie. Przejście przez ścianę też wyszło petardowo. My się martwiliśmy przy tej elewacji, ale udało się w środku też idealnie. Za chwilę Wam pokażę. Tutaj możecie zobaczyć jeszcze jednostkę wewnętrzną. Trochę mieliśmy tu kombinacji, bo w tym miejscu przechodzimy na zewnątrz do jednostki zewnętrznej, którą widzieliście tam. Nie mieliśmy tego wcześniej przygotowane. Inaczej rury były, musieliśmy trochę tu krzyżować, kombinować, no ale wyszliśmy z tego. Super wygląda, piękna maszynownia. Wszystkich oczywiście chętnych klientów zapraszamy do kontaktu. Trzymajcie się i do zobaczenia na następnych inwestycjach.